No i widzisz, panie Dawidzie, tak się rzeczy mają. Zdrowie w takim razie.
Zdrowie.
No i kurwa mać. Jak normalnie pirat się czuł.
W sumie git, nie? Kurwa. Wypiliśmy ponad połowę tego rumu.
No to proszę cię, no jak jest temat, to idzie, nie?
No w sumie tak, nie? Kurwa, przekąsiłbym coś do tego rumu. Co jest?
Przekąsią jest tej teraz rzeczy.
Dobra.
Się teraz nabrało.
Muszę coś zjeść. O, widzisz, mam trochę chleba. Tu trochę bułek.
No, trochę bułek.
A, o kurwa, spadła mi na ziemię.
Ja pierdzielę.
Nie, o kurwa, ty kupiłem, wiesz co? Kupiłem dzisiaj nowy dżemik w Biedronce. O tak.
Dżemik w Biedronce mówisz.
Dżemik w Biedronce.
Aha.
Czekaj, muszę go zobaczyć. Ty kurwa, on jest otwarty, ty nie sprawdziłem tego w sklepie.
No, jak to mogłeś nie sprawdzić? No i...
O kurwa, patrz, ty!
Co ty...
Oni chcieli mnie otruć. Chcieli mnie kurwa otruć, ty.
<laughs>
Ale chuj. Mnie się nie da otruć.
Jak to się nie da cię otruć?
Mnie się nie da otruć. Ja to zjem i pokażę wam. Nie róbcie tego w domu.
Dawid, ale chyba cię podupcyło.
No, w sumie tak.
Znaczy się... Ale po chuj ty chcesz zjeść pleśń?
A to nie wiemy, czy to jest pleśń. Nie wiemy, czy to jest pleśń.
Ale ta...
Musimy spytać.
No kurwa, no widać! To patrz! A to jest...
Musimy spytać prawdziwego specjalistę od pleśni.
A, mówisz o tym samym, o kim ja myślę? Okej.
O kurde, przyszedł.
No, bez jaj, że przyszedł o tej godzinie.
Dobry wieczór, zapraszam pana specjalistę. Nasze skromne progi.
Dzień dobry, proszę pana. <laughs> Nie sądziłem, że pan się tutaj zjawi <laughs> o tej godzinie.
Czy mógłby pan zbadać autentyczność tej pleśni?
Potwierdzam autentyczność pleśni.
Dawid, miałeś rację? Ale wciąż zamierzasz to zjeść? A tak serio, serio?
Mhm. No to jak pan specjalista potwierdził autentyczność, to nie pozostało mi nic innego, tylko to zjeść.
No, chyba cię podupcyło. <laughs>
No to smacznego, ziemniaczki.
Dzisiejszy odcinek sponsoruje firma Owocowa Rapsodia, producent dżemu truskawkowego.
Nie wiem, co powiedzieć. Smacznego.
Ja wiem, co powiedzieć. I tak powiecie, że nie zjadł.
Dawid, wstrzymujesz kolejkę.
Sorry, my friend. Wasze zdrowie.
A, zdrowie.